Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Teraz podnieśmy nasze ręce wysoko do nieba. I dzieci, i dorośli, cały Kościół wysoko do nieba podnosi ręce. I razem śpiewamy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, Ojcze nasz, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, Ojcze nasz, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, Ojcze nasz, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, Ojcze nasz, i odpuść nam nasze winy, Ojcze nasz, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, Ojcze nasz. I nie wódź nas na pokuszenie, Ojcze nasz, ale nas zbaw ode złego, Ojcze nasz.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w miłosierdziu swoim, abyśmy wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje
Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. Zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Obdarz nas spokojem. Spokojem obdarz nas.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Trójcy
Jedyny prawdziwy, wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak na wszystko miłuję, na wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłości mnie grzesznemu, za Ciebie odpuszczam bliźniemu.
Chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić. Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić. Chleba tego nie zabraknie, rozmnoży się podczas łamania. Potrzeba tylko rąk naszych i gotowości dawania. Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić. Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić.
Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Boże, Twa łaska nad nami jest. Twoja miłość przywodzi wciąż. Działać mocy pośród nas. Przenikać serca, władzić się. My chcemy więcej Ciebie, więcej łaski Twej. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej. My chcemy więcej Ciebie, więcej łaski Twej. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej. Wciąż więcej Ciebie.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech Twój sakrament dokona w nas tego, co oznacza, abyśmy osiągnęli zjednoczenie z Chrystusem, którego przyjmujemy pod osłoną chleba i wina, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Ogłoszenia duszpasterskie.
Bardzo dziękujemy chórkowi dziecięcemu z Lenartowic. Dziękujemy również naszej scholce. My już mamy nazwę Szalone Aniołki, a chórek z Lenartowic jeszcze poszukuje nazwy. Może coś wymyślimy przy ognisku. Pani Julii, która prowadzi ten chórek, a jest studentką drugiego roku inżynierii chemicznej i procesowej na Politechnice Poznańskiej. Ponoć mówiła, że jak to skończy, to może projektować fabryki cukierków. Bardzo dziękujemy za to, że prowadzi ten chórek dziecięcy w Lenartowicach, że przyjechała tutaj z nami. Dziękuję również wszystkim, którzy oprawą muzyczną pomagali przy śpiewie i prowadzeniu scholki. Część z nich nawet to moi uczniowie, których uczyłem w Pleszewie jeszcze, jak w szkole imienia Staszica przez rok byłem. Same piątki mieli ponoć. Zresztą ja innych nie stawiałem ocen. Bo to potem jest problem, trzeba to wszystko pisać, a tak.
Ale do góry nogami.
Moi kochani, uroczystość Wszystkich Świętych będziemy obchodzić w najbliższą niedzielę. Msza święta na cmentarzu parafialnym rozpocznie się o godzinie 12 w południe, poprzedzona koronką do Bożego Miłosierdzia i wymieniankami jednorazowymi. Zapraszam wszystkich wiernych na ostatnie w tym tygodniu nabożeństwa różańcowe. Rodzinom z Biniewa serdecznie dziękuję za ofiary na sprzątanie kościoła i za przygotowanie świątyni do niedzielnych mszy świętych. Pamiętając o słowach świętego Ambrożego, o tych, których kochaliśmy za życia, nie zapominajmy po śmierci. Można zamawiać wypominki jednorazowe i całoroczne. Od listopada forma wypominek całorocznych zostanie zmieniona. Nie będą czytane w sobotę i niedzielę, ale za to raz w miesiącu zostanie odprawiona msza święta w intencji wszystkich zmarłych z wypominek rocznych. I na tę mszę świętą przyjdziemy do kościoła ze zniczami, procesyjnie obejdziemy świątynię, poświęcimy znicze i zaniesiemy je na cmentarz. Będzie to forma przygotowania do wprowadzenia nabożeństwa fatimskiego w naszej parafii. Bóg zapłać za ofiary składane w ubiegłą niedzielę na tacę z racji składki inwestycyjnej, która wyniosła 2470 zł i 2 euro. Przygotowujemy się do montażu izolacji zewnętrznych ścian budynku parafialnego. Bardzo proszę wszystkich o modlitwę w tej intencji. Intencje mszalne na nowy tydzień. W poniedziałek i wtorek nie będzie mszy świętej, w środę o 17 w intencji jubilatów Jarosława i Lidii w 25. rocznicę ślubu z prośbą o Boże błogosławieństwo i opiekę Matki Bożej.
W czwartek o 17 w intencji ofiarodawców na rzecz naszej parafii, o łaskę zdrowia dla pewnej osoby, o zdrowie dla Karolinki, za duszę w czyśćcu cierpiące, za świętej pamięci księdza Marka, Helenę i Jana Gądziaków, intencje od rodziny Połomskich z Walentynowa i od Teresy Kaczmarek z rodziną, Krystynę Florczak od rodziny Szymańskich i Kuświków, Janinę Banasiak od chrześniaka Pawła z rodziną, Rafała Tomaszewskiego od kolegi Łukasza Garczarka z rodziną, Jolanty Kocięby z dziećmi, Bożeny Zębskiej z Ostrowa i od Mikołaja Pastuchy z rodzicami, Leokadię Kaczor, intencję od rodziny Kaczorów z Korytnicy, Olgę Bińczyk od wnuka Krzysztofa z rodziną i teściową, Henryka Danielewicza, intencję od pilotów z Odolanowa, Cecylię Pieczykowską od rodziny Wielebów, świętej pamięci Pelagię i Michała Owczarczaków, Kazimierza, Cecylię, Stanisława, Mariannę i Ignacego Kłopockich i świętej pamięci Czesława Olszewskiego, intencję od rodziny Cicharzewskich z Górzenka. W piątek o 17 za świętej pamięci Zdzisława Jarocińskiego, intencję od siostrzeńca Tomasza z Agnieszką i synem. W sobotę o 17 za świętej pamięci Wiktorię Maj w czwartą rocznicę śmierci Helenę i Michała Gmurów i w niedzielę w 1 listopada w kościele o godzinie 9 za świętej pamięci Jadwigę w 26. rocznicę śmierci Józefa, Kazimierza i Jerzego Jasików, a na godzinę 12 zapraszam na cmentarz, msza święta w intencji parafian i w intencji wszystkich zmarłych leżących na terenie naszej parafii. Moi drodzy, udzielę teraz błogosławieństwa, szczególnie wszystkim dzieciom i poproszę, żeby tak podejść z tymi dziećmi, które jeszcze nie przystępują do komunii. Pobłogosławię ich, proszę nie wychodzić z kościoła, bo